Jeśli mówimy o nowych jednostkach i o promach, to jest to rzeczywiście bardzo ważna sprawa dla naszej gospodarki, gdyż plany rozwojowe i plany inwestycyjne są bardzo obiecujące. To jest, to jest sprawa, która jest bardzo ważna dla nas, dlatego że to połączenie północ-południe jest bardzo strategiczne dla rozwoju polskiej gospodarki. Powinniśmy inwestować w rozwój żeglugi promowej i doprowadzić do odnowy tonażu. Rzeczywiście te jednostki są przestarzałe. Jeżeli tego nie zrobimy, na ten rynek promowy będą wchodzić silni konkurenci. Mamy taką konkurencję, nie jesteśmy przeciwko konkurencji, ale jesteśmy przeciwko tym, żebyśmy oddawali konkurencję bez walki. Jest Stena Line, jest T T Line, jest całe mnóstwo operatorów, którzy na tym rynku zarabiają i przynoszą ogromne zyski, dlatego trzeba koniecznie doprowadzić do tego, żebyśmy byli po prostu konkurencyjni dla tych armatorów, którzy już w tej chwili operują na, na linii północ-południe pomiędzy Szwecją a Polską.
Oczywiście promy, które dzisiaj funkcjonują w obszarze polskich przedsiębiorstw żeglugowych, czyli P Z B i P Z M U, no, podlegają dekapitalizacji, w związku z tym w najbliższych ośmiu latach trzeba wymienić osiem promów i dołożyć dodatkowe dwa, gdyż akwizycja dzisiaj, którą zakładamy, zakłada zwiększenie właśnie potencjału promowego o do dwie dodatkowe jednotki. To jest jedna sprawa i tutaj proszę zwrócić uwagę, jest to ogromny rynek zamówień, które również beneficjentami muszą być polskie stocznie, z założeniem, że będą po prostu przygotowane do tego, abyśmy mogli tę realizację, tą budowę zrealizować właśnie w, w polskich podmiotach. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest oczywiście umowa o zatrudnieniu na morskich statkach handlowych, czyli cały obszar powrotu pod polską banderę, czyli pod system podatkowy, bo dla nas to jest najistotniejsze i to będzie przedmiotem prac naszego ministerstwa założoną na ten rok po wdrożeniu, po, po przedstawieniu i omówieniu ustawy stoczniowej rozpoczynamy pracę nad ustawą o zatrudnieniu na morskich statkach handlowych, która oczywiście już teraz biegnie, ale jeśli chodzi o decydującą fazę, czyli już negocjacyjną, czy ze związkami zawodowymi, czy z armatorami, dopiero nastąpi.